Pamiętają Państwo te liczne przeboje i wierzę, że Państwo będą do niej wracać.
Szok, żal, smutek, niedowierzanie, że już nigdy nie zobaczymy Romualda Lipko na scenie. Jedynym pocieszeniem wtedy był fakt, że dzięki swojej bogatej twórczości na zawsze pozostanie w naszych sercach, na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Bez wątpienia zawsze był i będzie symbolem dla naszego miasta. Dlatego bardzo szybko zaczęliśmy zastanawiać się nad tym, jak tak ważną dla naszego miasta, jego mieszkańców osobę godnie upamiętnić i uhonorować.
Nagła wiadomość tchnie cię nożem. Tępy znajomy ból.
Jeżeli jest jak jest, jeżeli w środku miasta, w pięknym parku, który wszyscy kochają i znają od zawsze, jest scena, która się nazywa tak, jak już w tej chwili się nazywa, cóż więcej można powiedzieć? Jeżeli ktoś zapytałby o Romualda Lipko, artystę, twórcę, też bym chyba niewiele powiedział. Skierowałbym go do pierwszej lepszej galerii, do Empiku. Jest tam, jest tam od prawej do lewej mnóstwo płyt. Nie ma o czym mówić. Muzyki trzeba słuchać. Ale ten ktoś mógłby mnie zapytać, no dobrze, ale jakim on był człowiekiem, powiedz. Myślę, że mój komentarz też niewiele by wniósł. Człowiek, który przez pięćdziesiąt lat stworzył i każdego dnia budował każdy poranek, każdą noc i dzień swojej własnej rodziny, też nie wymaga odnośników, komentarzy i opowieści. A te wszystkie symbole, o których wspomniałem, Romek spowodował, wykreował. Po prostu to są jego takie symboliczne y, cząstki. I cóż można więcej powiedzieć? E, chyba nawet nie należy.
Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu, gdy pisałaś
Koncert wspaniały, naprawdę wiele wrażeń, e, wzruszeń, coś pięknego. Jestem lubelanką, dlatego bardzo chętnie go obejrzałam.
Która piosenka najbardziej panią wzruszyła? Jolka, Jolka?
Jolka na pewno, ale było też wiele innych.
Że wciąż o benzynę gnałem przez noc, silnik Jeździł ostatkiem sił.
Kalkomania, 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 kalkomania. Kalkomania, kalkomania, kalkomania.
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, to życie raz. Tam z powrotem więcej nic nie trzeba, nie trzeba.
Grupa, która tutaj zaprezentowała swój repertuar, jest ponadczasowa, więc polecamy i zapraszamy do Lublina.
Od dawna pan słucha Budki Suflera?
Całe życie.
A ulubiona piosenka?
Wszystkie są piękne.
Wszystkich, wszystkich dni na witrażach szkle. Znowu w drogę, w drogę trzeba iść, w życie się zanurzyć, chociaż w ręce jeszcze tkwi. Lekko zwiędła róża, a po nocy
Pani podobał dzisiejszy koncert?
E, Mi się bardzo podobał i podobało mi się też zaangażowanie muzyków, e, ruchy na scenie w rytm muzyki. Jestem zadowolona bardzo.
W Lublinie właśnie kończy się koncert z okazji nadania e, imienia Romualda Lipko muszli e, koncertowej w Ogrodzie Saskim. Tak jak widzimy, jest bardzo dużo ludzi, którzy genialnie się bawili, możemy powiedzieć, myślę śmiało. Ludzie zgromadzili się nie tylko tutaj na terenie muszli koncertowej, ale również tłumnie poza nią. Wydaje mi się, że tam nawet było więcej ludzi. Teraz właśnie jest ostatnia piosenka kończąca ten wyjątkowy koncert Budki Suflera.